Dzień dobry, witajcie. Jak zapewne część z Was wie, Battle Pass zmierza w końcu do World of Warships. W zasadzie każda gra M M O, która gdzieś tam w zasadzie free to play w ogóle ma Battle Passa. W Wocie jest Battle Pass, wszędzie jest Battle Pass, więc aż sam osobiście dziwiłem się, w sumie zwracałem uwagę już niejednokrotnie na streamach, że dziwne, że jeszcze w WoWsie nie ma. No i się doczekaliśmy. Będzie Battle Pass, będzie Battle Pass darmowy oraz premium, czyli standardowo, czyli w zasadzie tak jak w każdej grze jest darmowy, gdzie możemy zgarnąć trochę, trochę szajsu, no i jest premium, za który zgarniemy więcej szajsu i trzeba wydać na niego dublony, tudzież pieniądze i tak dalej, i tak dalej. E, oczywiście testuję to na P T S-ie, więc to, co widzicie, to niekoniecznie może być dokładnie to samo, co będzie na serwerze głównym. To, co tutaj widzicie, jest podział na free, czyli za darmo, oraz podział na premium. E, jest niekoniecznie, może się zgadzać z tym w zasadzie. W zasadzie będzie tak, że każdy pas będzie wyglądał inaczej, w każdym Battle Passie nagrody będą inne, e, więc, że tak powiem, opłacalność tego Battle Passa będzie trzeba oceniać za każdym nowym Battle Passem. Jeden będzie się opłacał, drugi nie. Tak dalej, tak dalej. Ma też to swoje korzyści, bonusy, plusy i tak dalej, ale zaraz to wszystko opowiem. Battle Pass to będzie po prostu kolejne poziomy, coś ala jakby była stocznia, właśnie stocznia była nazywana czymś takim Battle Passem, stocznie dalej zostają i tak dalej. Będzie to coś dodatkowego, gdzie, y, będzie akcja i widzicie, mamy kolejne poziomy od pierwszego do w sumie tutaj aktualnie do pięćdziesiątego maksymalnego. I jak progresować po tych poziomach? Robiąc misje. Misje dzienne, y, misje tygodniowe i tak dalej, i tak dalej. No i będziemy dostawać takie, no wiecie, poziomy, Battle Pass Pointsy, za które będziemy progresować w tym Battle Passie. Tylko że ich tutaj w sumie stają po cztery, bo to P T S, ale najprawdopodobniej będzie to po prostu, e, będą to po prostu pojedyncze jakieś tam, e, jakieś tam tokeniki i one będą progresować, czyli w zasadzie będą misje, wiecie, daily, czyli codzienne, które będą nam progresować po Battle Passie. I z tego co widzę, to będą też tygodniowe, no i tutaj mamy też jeszcze pierwszy tydzień, ale to są najprawdopodobniej misje po prostu pod, mm, pod P T S-a, żeby tego Battle Passa jak najszybciej gdzieś tam, e, przeprogresować. E, Jeżeli chodzi o to, e, jeżeli chodzi o ceny, to w zasadzie, e, ciężko jest ocenić. Obecnie jest tak, że ten zwykły premium, e, kosztuje dwa i pół tysiąca dublonów na P T S-ie. Zobaczymy, jak to będzie ostateczna końcowa na serwerze głównym. I on daje poza głównymi nagrodami, daje też trochę węgla i trochę kredytów, yy, za te dwa i pół tysiąca dublonów. Jeżeli cena będzie ta sama i tyle samo będzie, yy, że tak powiem, <clears throat> będzie hajsu, yy, plus węgla, no i jeszcze oczywiście te wszystkie bonusy, które tutaj są. Bo chciałbym zauważyć, że w tym Battle Passie, w tym pierwszym Tokashi, czyli siódemka premium, yy, japońska, ma być jakby w ostatniej, ostatniej części, no nie?
Więc to wychodzi całkiem, jak za tę cenę, jest kozacko. To, że tak powiem, biorę. Dlatego też obstawiam, że ta cena będzie większa. Osobiście uważam, że raczej to nie będzie dwa i pół tysiąca dublonów, ale zobaczymy. Wiadomo, że no, trzeba tę misję przeprogresować. To nie jest tak, że walniemy dublony i od razu wszystko dostaniemy. To trzeba będzie przeprogresować. No i jest też trzeci poziom Battle Passa, yy, który daje nam dodatkową misję z tego co widzę. Yy, do tego daje nam yy, plus pięć do yy, węgla, stali i punktów badawczych przez czas trwania. dwa procent do dublonów, czyli wszystko tam, gdzie dublony dostaniemy, kupimy, dostaniemy dwa procent więcej. Przeszkalanie dowódców minus pięćdziesiąt procent, resetowanie bonusów, przepraszam, skilli u, u dowódców za minus sześćdziesiąt procent i co ciekawe, zdejmowanie modułów za darmo, czyli jak wywalimy dublony już na tego tymczasowego, tymczasowe bonusy jeszcze dodatkowo, bo w tym jest i, i Battle Pass Premium, i bonusy, to wtedy nie będziemy musieli płacić dodatkowo za demontację modułów, za resetowanie komenda-, dowódców, w sumie będzie połowa mniej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli coś, żeby, że tak powiem, taki dodatkowy bonusik. I to kosztowało sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt, jak dobrze pamiętam, jeżeli chodzi o cenę. Więc jak na razie ciężko, będę się powtarzał, ale ciężko jest ocenić efektywność i opłacalność tego, dopóki nie poznamy konkretnych cen, nie? To według tej ceny się to opłacało, to już te sześć tysięcy dwieście to już tak bym powiedział średnio. Ale no, zawsze to trochę bonusów jest. Jak ktoś ma nadmiar, nadwyżki, nadwyżki dublonów, to w sumie jego decyzja. Myślę, że to zejdzie. To są w sumie te bonusy i one się będą liczyć do wszystkiego, co będzie leciało. Tak samo jak są bonusy z bazy klanowej, tak będą działać też i te bonusy. No i oczywiście widzicie, to jest tak, żeby przeprogresować do kolejnego poziomu, to muszę zdobyć dziesięć tych Battle Points, point, Pointsów, nie? Czyli gdzieś tam porobić te misje i tak dalej, i tak dalej. No i co aktualizacja, ten Battle Pass będzie się różnił. Znaczy myślę, że część jakby tych nagród będzie, no, będzie kopiowana po prostu do kolejnego Battle Passa, będą się różnić gdzieś tam te ostatnie nagrody i tak dalej, i tak dalej. No i tak jak widzicie w tym darmowym to troszkę kontenerów, trochę taki w sumie trochę badawczych, trochę super kontener na koniec. Nawet tu się jakaś stal pojawiła, ale wątpię, żeby, chociaż w sumie kto wie, że tak powiem, jak to wyjdzie już ostatecznie, to zobaczymy, yy, zobaczymy na koniec. No i oczywiście można też jak najbardziej przeprogresować za dublony, bo czemuż by nie. Oczywiście teraz to jest cena dwudziestu tysięcy dublonów, ale myślę, że to jest specjalnie zwiększona cena, żeby robić misję, a nie progresować dublonami, bo jak, jak ktoś się zaloguje na, na P T S a, to tam dostaje trzydzieści tysięcy dublonów. No ale żeby, żeby ja tak, że tak powiem, dla, yy, widzicie, kolejny progres, kolejny poziom i te nagrody będą zgarniane, a że mam też premium wykupione, no to będą też leciały. Yy, wykupmy sobie ze trzy, o, żeby nie było. Cyk, drugi, trzeci poziom, od razu czwarty, kupione trzy, zbierzmy nagrody, gitara, nagrody zebrane. No i tak to się będzie, tylko że zamiast dublonów, to czy oczywiście jeżeli ktoś wykupi dublony, to będzie mógł dublonami, ale yy, Będzie też opcja oczywiście za te jak najbardziej Battle Pointsy w sumie you can earn, no oczywiście można zdobyć za robienie misji, czyli w sumie teraz zamiast misji dziennych, zamiast nagrody być w misjach dziennych, to będą po prostu w Battle Passie, będą dostępne tutaj w tym Free Passie, tutaj się będą pojawiać te wszystkie nagrody, które gdzieś tam były po drodze, ten stal dzienna i tak dalej, i tak dalej. No tutaj trochę te nagrody przesadzone są, to żeby ładnie, żeby to ładnie wyglądało. No fajnie jakby tej stali tak trochę dawali, bo tutaj tej stali po drodze to trochę jest, ale wątpię, żeby to... To jest pięć stów, tu cztery stówy, tu znowu trzy stówy, tu zaraz znowu trzy, to trochę dużo tej stali. Tym bardziej, że jeżeli będziemy jeszcze do tego premium, to nagle się okaże, że w ogóle nie trzeba będzie grać żadnych rankingówek i tak dalej, bo stali będzie leciało z tego w cholerę i, <laughs> i nie będzie jakby sensu, nie? Tego robić. No, ile ja tam mogę przeprogresować? Z dwadzieścia tych punktów? Swoimi dublonami? Chyba tak. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest P T S, oczywiście, no to informuję, że jest to public test, czyli serwer testowy, na którym można sobie wejść i potestować nadchodzącą aktualizację. Aktualnie trwa, dostajecie tam coś kasy, dublonów. Jeżeli ktoś jeszcze nie grał w ogóle, no to będzie miał czyste konto. Jeżeli się zalogujecie chociaż raz na P T S a, to przy następnym przeniosą wam wasze konto, no i będziecie mogli gdzieś tam progresować. Fajny pomysł na przetestowanie sobie okrętów drzewkowych, bo mamy trochę kasy, trochę tam tego dostajemy, więc można sobie gdzieś tam którąś linię przeprogresować i sobie gdzieś tam spróbować pograć, pograć i zrobić, i zrobić ten. Także tak się to prezentuje. Naprawdę długo czekałem, bo myślałem, że szczerze znacznie wcześniej tego Battle Passa wprowadzą, w zasadzie to przepustkę bitewną po naszemu. Yy, więc no, kolejny progres, kolejne czyszczenie, kolejne zbieranie szajsu, kolejne ten, yy, <laughs> kolejne zabawy. No i czekamy na ostateczną cenę. Myślę, że jak będzie już devblog, znaczy devblog, będzie już news o aktualizacji, no to wtedy będzie już znana cena i wtedy w tamtym materiale też mniej więcej będzie wiadomo już, co będzie do zdobycia w danym, w danej przepustce bitewnej i wtedy gdzieś tam postaram się może nie zrobić oddzielny materiał, ale w tamtym materiale o podsumowaniu aktualizacji postaram się, że tak powiem, szybko skredytować, warto czy nie warto, czy to się opłaca, czy nie. Myślę, że te pierwsze przepustki będzie się opłacało, bo gdzieś tam oczywiście, żeby zachęcić graczy, będą dodawać więcej bonusów, z czasem pewnie te bonusy będą się, o, chodzi mi o to, nie mniej więcej, z czasem się to pewnie będzie zmniejszać, zobaczymy, jaka będzie nagroda ostateczna też w Battle Passie i wtedy będzie można jakoś konkretniej ocenić, yy, jak to. Szkoda, że nie widać, czy, yy, czy na dalszych krokach cały czas jest, że trzeba zdobyć dziesięć punktów, czy, czy gdzieś tam z czasem się to zwiększa. W sumie te dziesięć punktów na poziom, biorąc pod uwagę, że w tych misjach w sumie trochę tego leci. Tutaj w sumie z dziennych trzy, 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 trzy. No to jak jeżeli to się utrzyma, to wcale nie wygląda to tak źle, powiedzmy to pięćdziesiąt, czyli jak aktualizacja w sumie trwa cztery tygodnie, no to mamy ile dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem dni, Czyli na pięćdziesiąt poziomów Battle Passa, czyli trzeba by robić dwa trzy poziomy dziennie, żeby całego, że tak powiem, Battle Passa skończyć. W zależności jeszcze, bo niektóre aktualizacje są trzy, trzy tygodniowe, niektóre są w sumie pięć, więc kwestia tego, mam nadzieję, że będą to dostosowywać i wtedy no, będzie szansa to zrobić, nie trzeba będzie jakoś super no-life'ować, nawet jak się wywali hajs na, na tego premium passa, to żeby to aż tak nie bolało, jeżeli się go wyrobimy, chociaż oni w sumie tam pisali, że da się zrobić misję tak, było w sumie tak na, na tym, było to, no w sumie ciekawe, czy tutaj to było napisane, nie, nie ma w ogóle dostępu do newsów. Także było tam napisane, że nawet jeżeli się nie wyrobimy, to misji będzie więcej niż, niż miałoby być, niż ostatecznie potrzeba, żeby zrobić całego, całego, całą tą przepustkę, całego Battle Passa. No cóż, dziękuję pięknie za obejrzenie materiału. Yy, dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Jak się na to zapatrujecie? Kolejny szans do odebrania, kolejny szans do zgarnięcia. Oczywiście czekam na wasze komentarze. Dajcie znać, trzymajcie się, hejo i pa pa!